Mocna fala krytyki dotknęła Friza przy pierwszym odcinku z Australii. I czy faktycznie ten film to jedna wielka reklama? Graf z grubą wpadką na live'ie, przez którą został zbanowany. I wytłumaczę wam, o co z tym wszystkim chodzi. Dexsi i Sagi w ciekawym odcinku u Yoshiego, wielki sukces nowej serii na kanale Kalucha, a na koniec przyjrzymy się wielu innym ciekawym tematom ze świata internetu. Znów dzieje się dużo, także nie ma co widzu przedłużać i zostaw teraz łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem po więcej ciekawych odcinków, a 700 lajków i wjeżdżamy z nowymi newsami jak najszybciej to tylko możliwe. No i będzie mi bardzo miło, jak zaobserwujesz teraz mojego Instagrama, do którego link macie w opisie, a tam będziecie na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje oraz macie info wcześniej, kiedy nowe newsy. A na start zaktualizujmy sobie temat Buddy, no bo ewidentnie w końcu szykują nam się jego wyjaśnienia, na które czeka chyba większość polskiego YouTube'a czy internetu. No a jak to Budda tym razem po raz kolejny postanowił odpowiedzieć i zgasić hejterów, a zarazem wywołać naprawdę dużo kontrowersji. Mianowicie internet, a dokładniej głównie TikTok, został zasypany filmikami z niespodziewanego występu Buddy na koncercie Louisa Villiana, z którym to dosłownie chwilę przed aresztowaniem wydał piosenkę Pardon. Ale przypomnijmy też zarzuty, które zostały mu postawione w październiku, które dotyczą kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem było popełnienie przestępstw karno-skarbowych. No i co do tego Budda dalej nie pozostaje obojętny, ze względu na to, że na koncercie w pewnym momencie wypowiedział pewne słowa.
Zaraz wyjdę na swoje, chcieliby wejść mi do głowy. 24 w Forbesie, najbardziej wpływowy, ja. Rzucają do wody, no i liczą, że popłynę ja. Muszę was zmartwić, ale jestem rekinem, bo moje rozterki to czy LA, czy Singapur. Ich rozterki to czy z rapu, czy z VAT. Firma się kręci, do klocka klocek. Jakbym krzyczał JP, to 23%. Proszę.
Oczywiście to, na co ludzie od razu zwrócili uwagę, to, że Kamil nawet tego nie zarecytował, tylko było to puszczone audio, no i nawet nie udało mu się udawać, że faktycznie mówi to przez mikrofon w czasie rzeczywistym i było to po prostu, no, dość słabe, ale czy też jakoś specjalnie zaskakujące przy, no, nie ma co ukrywać, dość długiej wypowiedzi, która zawiera dość specyficzne słowa. Także no jest to już dla nas kolejny dość dużo mówiący statement, jednak myślę, że ten film wyjaśniający, który pewnie mimo wszystko ujrzymy za niedługo, wyjaśni to wszystko, co się teraz dzieje, no i może te słowa potwierdzi, a może zlekceważy, na tego dowiemy się przy tym, jak to ujrzy światło dzienne, dlatego warto subskrybować ten kanał i wiedzieć o wszystkim jak najszybciej, a mi będzie wtedy bardzo miło. Wiem, jak czasem ciężko w Minecrafcie jest znaleźć odpowiedni serwer, który dostosuje się do ciebie, a ty nie będziesz musiał dostosowywać się do niego. Dlatego też partnerem dzisiejszego odcinka jest craftmc.pl, czyli jedna z największych sieci serwerów Minecraft w Polsce. Jak mnie już jakiś czas oglądacie, no to Crafta na pewno znacie, ale w skrócie na Crafcie wybierać sobie tryby możecie z 23 dostępnych na serwerze, a w tym te na starsze wersje Minecrafta, takie jak na przykład Survival, Bedwars, Gildie czy Skyblock, który co ciekawe również jest dostępny na tej najnowszej wersji. No i właśnie do tego warto jeszcze jest dodać jeden tryb, który nosi nazwę Easy HC. I pewnie wielu z was teraz zapyta, cóż to takiego? A ja już do was zmierzam z odpowiedzią na to pytanie. Dokładniej sam tryb można opisać jako takie łatwiejsze gildie Połączone z trybem UHC. No i przede wszystkim na Easy HC o wiele, ale to wiele szybciej możecie zdobyć naprawdę konkretne itemki. Więc szczerze mówiąc, dla mnie na przykład jest to naprawdę idealne połączenie i na tym trybie gra mi się co najmniej przyjemnie. Więc polecam serdecznie każdemu z was sprawdzić sobie samemu CraftMC. Linki, wszystkie informacje macie w opisie. Może pamiętacie, jak dosłownie niedawno mówiłem wam o jednej z nowych konstrukcji doktora Pablo, którą zaprezentował w swoim najnowszym odcinku, a w zasadzie to zaczął tego produkcję ze względu na to, że drugą połowę tego filmu dostaniemy po tygodniu, czyli w zasadzie w dzień, który wy oglądacie ten film, pewnie jest już to dostępne albo wleci na następny. Ale dziś nie o tym, dlatego że Pablo oficjalnie dobił 500 000 subskrypcji, co wskazuje na nic innego jak rozpoczęcie budowy helikoptera, do czego również odniósł się na swojej społeczności. 905 dni temu, zakładając kanał, nie sądziłem, że nieco ponad 2 lata później będę mógł zrobić zdjęcie z tortem, do którego bita będzie piątka z dwoma zerami. Wy już zrobiliście swoje, teraz kolej na mój ruch. Zgodnie z obietnicą z okazji 500 tysięcy subskrypcji, oficjalnie już uruchamiam projekt Pablokopter. Coś czuję, że wiele się nauczymy z tej budowy, zdecydowanie nie będzie lekko, ale wiem jedno, helikopter gotowy do odlotu stanie na Pablo lotnisku, choćby nie wiem co. Generalnie teraz też widzicie, jaki jest na to wszystko plan, a w zasadzie to plan, jaki jest aktualnie na najbliższy czas kanału Pablo. Także no plan prezentuje się naprawdę ambitnie i wiadomo, zajmie to trochę czasu, nie będzie to najłatwiejsze, a myślę, że zdecydowanie najtrudniejsze ze wszystkiego, co Pablo już zbudował. No i co, pozostaje nam tylko czekać, ale jestem pewien, że warto. A ode mnie gratulacje za tak piękne osiągnięcie, no i po prostu powodzenia. W ostatnim filmie opowiadałem wam o zapowiedzi nowej serii Pateca z Antarktydy. No i właśnie teraz jesteśmy już po premierze pierwszego odcinka, który również już sobie obejrzałem, no i podzielę się z wami moimi odczuciami co do tego. Mianowicie sam film, jak wcześniej wam już mówiłem, dotyczy głównie pingwinów, które szczerze mówiąc nie powiedziałbym, że mogą być aż tak ciekawymi stworzeniami, no a zarazem pięknymi, bo zdjęcia i nagrania, które Patec zrobił, dosłownie wyglądają jak AI. I wiadomo, sam film pokazuje całą podróż na Antarktydę, dlatego też również nie jest to jeszcze jakiś bardzo mocny materiał, bo zdecydowanie te dwa następne przebiją go kontentowo i to kilkukrotnie, no ja tak myślę, bo w końcu za tydzień będzie to odcinek z biegunu, a za 2 tygodnie Mont Winżyn. I co ciekawe, to nawet Rezi był pod wrażeniem rozwoju Kuby i z tym się również zgadzam, bo to, jak realizuje on materiały, jakie pomysły wymyśla, jaki content dla nas realizuje, jest naprawdę niesamowite. Kalucha myślę, że większość z was kojarzy, może nawet ogląda, ale no jest to zdecydowanie już legenda, jak chodzi o polski gaming, no a GTA, no to już chyba w ogóle nie ma co tutaj mówić. No bo jak śledzicie jego internetową działalność, no to Kaluch słynie głównie z kontentu z gry GTA 5, w której to już od wielu, wielu lat realizuje różnego typu serie i na wiele tych ikonicznych ludzie czekają naprawdę od lat, mimo prowadzenia stałych serii, które dodaje cały czas, dodaje również te nowe I wiadomo, czasem idą one dobrze, czasem idą one po prostu niekoniecznie najlepiej, lecz tym razem nowa seria, która polega na wyznaczonej barierze w grze i przejechaniu przez mapę właśnie w takiej małej przestrzeni, wyszła naprawdę świetnie, co widać również po wynikach i opiniach widzów. Generalnie to pewnie też kwestia takich dodatków od Kamila, jak chociażby challenge, gdy to wypadnie poza strefę, albo mocnych rage'ów i rozwalania myszek, no to chyba już dość ikoniczne. Nawet Kaluch miał chyba swego czasu taką serię Nie rozwal myszki challenge. Co ciekawe, ostatnio nawet zagrał w GTA na kierownicy właśnie podczas tej serii, to też naprawdę był ciekawy odcinek. A warto dodać, że wczoraj właśnie wrzucił film z Shio i Ospano, którzy to wraz z nim podjęli się próby przejechania mapy GTA 5 właśnie w tej barierze. To, co mogę powiedzieć od siebie, no to sama seria mi się naprawdę mega podoba, a wy dajcie znać w komentarzach, co wy również sądzicie o tej serii, czy po prostu o twórcy, jakim jest Kaluch. Chętnie poczytam wasze odczucia co do tego. Teraz coś odnośnie Yoshiego, bo po raz kolejny wrzucił on film z teleturnieju, ale tym razem dość wyjątkowego, bo pojawił się na nim Sagi, ale nie tylko, bo również z minecraftowego środowiska i dexsi, który to chyba po raz pierwszy wystąpił w jakimkolwiek innym filmie niż na swoich kanałach, ale oczywiście chodzi mi tutaj o te filmy w prawdziwym życiu. Sam teleturniej jest grą w tak zwane czółko. Myślę, że każdy z was wie, na czym to polega, ale to co ciekawe, to występują tam naprawdę twórcy z totalnie różnych środowisk, co według mnie jest mega fajne, bo pojawił się tam chociażby właśnie Kaluch, czyli GTA, Fusialka, CS, ekipa, motoryzacja i tak dalej, Kasix, czyli streamerka, Lakarnum, czyli mega zabawny YouTube'owy content, no i właśnie Minecraft, czyli Sagi i dexsi, <laughs> więc przedział twórców jest naprawdę ciekawy. No i chyba wypada również dodać, że sam Yoshi wziął udział właśnie w tym razem w tym teleturnieju, więc to też całkiem spoko. Więc ode mnie szacun tutaj dla Yoshiego, bo po raz kolejny robi coś naprawdę ciekawego. No i fajnie, że zaprasza również właśnie takich minecraftowych twórców. No i tym razem akurat nie będę wam nic spoilerował co do zwycięzcy, bo uważam, że materiał wart jest uwagi i to też pokazały wyniki, które są naprawdę przyjemne. Widzowie, zostawcie suba i lajka, to może kiedyś Yoshi mnie zaprosi na odcinek. <laughs> Teraz przejdźmy do tematu niezbyt przyjemnego dla samego Grafa, który to tak naprawdę prawie został zbanowany na Twitchu, a zarazem YouTubie. No i to kwestia sporna, no bo ten ban podobno wystąpił faktycznie, ale naprawdę na niedługą chwilę, bo po prostu prawdopodobnie się bardzo szybko odwołał co do tego i został odbanowany. Mianowicie sama sytuacja miała miejsce kilka dni temu, gdzie to Graf przypadkowo na streamie pokazał niewłaściwego na te platformy mema z dwoma wieżami. No i jeśli ktoś z was nie wie, o co chodzi, no to niech lepiej nie wie, ale myślę, że tego tłumaczenie totalnie nie jest potrzebne. No i wyglądało to w ten sposób.
O kurde. Ja to robię, nie?
W chałupie w Przemyślu.
Czekajcie, okulary.
Sadis, dziękuję bardzo za suba.
Nie wiedziałem.
Co jeszcze bardziej Grafa w tej sytuacji pogrążyło, to zostawiona łapka pod tym filmem i z klipu nie wiadomo tak naprawdę, kiedy została ona tam zostawiona, ale wygląda to tak, jakby Graf wcześniej już to nagranie widział, stawił tą łapkę w górę, jednak no nie chcę tutaj szerzyć dezinformacji, więc możecie dać znać w komentarzach, jeśli byliście na tym live'ie, jak to faktycznie wyglądało podczas realnej transmisji, no bo zapis live'a oczywiście zniknął bardzo szybko ze względu na to, że najłagodniejszą karą ze strony YouTube'a byłby tu strike na kanał, ale myślę, że mogłoby się tutaj to skończyć nawet banem. Teraz przejdźmy do tematu najnowszej serii Friza i to dosłownie najnowszej, bo wyszła ona kilka godzin temu na jego kanale. No i myślę, że warto jest tutaj coś powiedzieć o ogromnej krytyce, która tutaj dość mocno dała o sobie znać. No i warto wytłumaczyć wam w ogóle cały ten temat, mianowicie Bartek Kubicki wraz właśnie z Frizem wyjechali jakiś czas temu do Australii, no już chyba dosyć dawno temu, gdzie to właśnie zrobili takowy content dla widzów, który będziemy oglądać przez następne kilka dni i będzie to w następnych dniach, uważam, ciekawszy content niż na przykład dzisiaj, ale zacznijmy od początku. No bo pierwszą sprawą, która co do tej krytyki się przyczyniła, jest to, że samym głównym aspektem tego odcinka jest zwiedzanie najpopularniejszego zoo w Australii. No i co do krytyki wobec tego się naprawdę nie dziwię, no bo fakt faktem, na przykład żyrafy, no to można spotkać nawet w zoo w Polsce i nie jest to nic niesamowitego jak na odcinek u Friza. A drugim i zarazem tym bardziej krytykowanym aspektem tego odcinka jest jego sponsor, czyli Revolut, którego to Friz reklamuje już od naprawdę kilku dobrych lat. Jednak tym razem wyjątkowo widzom zdecydowanie nie spodobał się sposób tej reklamy, ponieważ wstawka tej reklamy przewija się dosłownie przez cały film, żeby nie skłamać, no to naprawdę co kilka minut i ludzie oczywiście to wyśmiali, ale również i pocisnęli samego Friza. Kiedy oglądasz sobie lokowania Revoluta i nagle jakiś vlog ci przerywa. Świetny film, Ezi, trzymaj dalej. Z tym to nawet ja nie wiem, o co chodzi, szczerze. <laughs> Ale jest to lajkowane, więc chyba jest to śmieszne całkiem. Dajcie znać, czy was to śmieszy. Ogólnie Friz wystarczy jedna reklama Revoluta. Film trwa 23 minuty, 10 minut to reklama Revoluta. No ja pierdzielę. I uwaga, moje ulubione. Super reklama Friz, ale te przerwy na odcinek są niepotrzebne. <laughs> Generalnie tych komentarzy są tutaj setki, pewnie za niedługo będą ich nawet tysiące. No i myślę, że mógłbym wam tak czytać to przez kolejne na spokojnie 10 minut, może i więcej, ale uwierzcie mi, że to ludziom się naprawdę mega nie spodobało. Ja szczerze uważam, że faktycznie oglądając cały ten film, który nie jest jakoś specjalnie długi jak na Friza, bo jest to 20 kilka minut, reklamy, które przewijają się przez cały film, są po prostu nudzące i wybijają z takiej chęci oglądania tego materiału. Jednak warto dodać, że odcinków trochę będzie, bo w poniedziałek będzie o tym, jak się żyje w Australii, no i chyba to, na co ja najbardziej czekam, czyli we wtorek, tak samo jak było 21 dni w dzikiej Afryce kilka lat temu z Patecem u Karola, to tym razem będzie to 21 dni w dzikiej Australii wraz oczywiście z Bartkiem Kubickim, czyli 2,5-godzinny dokument, jak sam powiedział, więc szczerze myślę, że no tam będzie ciężko przesycić to jakimiś reklamami, ale kto wie, jak to faktycznie będzie wyglądać, a właśnie jak już o tym mowa, no to was oczywiście o tym wszystkim powiadomię, jak już się to pojawi i na pewno sobie całą tą serię podsumujemy na newsach, no i podzielę się z wami moimi odczuciami co do tego, tak samo jak wy teraz podzielcie się ze mną swoimi na ten temat, a ja z chęcią poczytam, co wy myślicie o tej krytyce. No i z dzisiejszych newsów to by było na tyle. Zostaw lajka, suba, widzu. No i wpadaj na mojego Instagrama, link macie w opisie, obserwujcie i widzimy się już za niedługo.